Tą śmieszną drogą przy trasie S osiem możemy dojechać do takiego budyneczku, w którym mieści się fajna fabryka sera. Zobaczcie. Dostaliśmy do spróbowania ten ser. Jest po prostu smakowo niesamowity. Także o, polecam. Za Sarandą po prawej stronie Fabryka e Diate. Tak to się nazywa w Google Maps, czyli fabryka sera. Za kilogram sera zapłaciliśmy tysiąc leków. Dosyć wysoka cena, ale warto. Ser nie pleśnieje, obsycha jak parmezan. Można go spokojnie, spokojnie dowieźć do Polski. Także jeszcze raz rzut na fabrykę.
Mleczarnię.
Mleczarnię właściwie, trudno powiedzieć, co to jest. Taka niepozorna droga szutrowa e, przed ostrym zakrętem w prawo pod górę. Postaram się jeszcze zrobić zrzut y, z Google Mapsa, żebyście mogli tu trafić. Także polecam to miejsce.